No to co, lecimy z równaniami z wartością bezwzględną, konkretnie temat proste równanie z wartością bezwzględną. E, całkiem fajny, prosty i przyjemny temat do ogarnięcia. I teraz mamy tak, podpunkt A, wartość bezwzględna z x równa się jedna piąta. Jak już mamy po lewej stronie uporządkowaną wartość bezwzględną, czyli nie stoją żadne liczby, ułamki, odejmowanie, dodawanie, no to sobie rozbijamy na dwa przypadki. W pierwszym przypadku naszą, mm, nasze wyrażenie przepisujemy bez zmian, czyli mamy x to się równa jedna piąta lub drugie zmieniamy po znaku równa się znak, czyli skoro było pierwiastek, yy, przepraszam, nie pierwiastek, tylko jedna piąta, to będzie teraz minus jedna piąta, czyli na początku bez zmian x równa się jedna piąta, a w drugim przypadku x równa się minus jedna piąta, czyli x równa się minus jedna piąta. No i to są moje dwie odpowiedzi. No i zwróćcie uwagę, jak sobie postawicie do wartości bezwzględnej jedną piątą, no to wartość bezwzględna z jednej piątej, no to jedna piąta. Wartość bezwzględna z minus jednej piątej to jedna piąta, co nie? Może sobie nawet na boku gdzieś powtórzymy, co nie? Ile to jest wartość bezwzględna z siedmiu? No to jest siedem. Ile to jest wartość bezwzględna z minus ośmiu? No osiem. Ile to jest wartość bezwzględna z minus sto dwadzieścia trzy? Ano sto dwadzieścia, oj, sto dwadzieścia trzy. I tak samo wartość bezwzględna ze stu dwudziestu trzech. To jest sto dwadzieścia trzy, co nie? Zatem mamy jedna piąta i minus jedna piąta. Żeby to ładnie wyglądało, możemy to wziąć tak yy, profesjonalnie, napisać, że x należy do i w klamerce dwa rozwiązania, czyli minus jedna piąta i jedna piąta. Ok. I to jest pierwszy zbiór moich odpowiedzi. Drugi przypadek B. Wartość bezwzględna z x równa się minus dwa. No i patrzcie, nawet sobie tutaj na boku rozpisaliśmy, że no, wartość bezwzględna z siedmiu siedem, wartość bezwzględna z minus ośmiu osiem, z minus sto dwudziestu trzech sto dwadzieścia trzy. Czy kiedykolwiek po opuszczeniu wartości bezwzględnej otrzymujemy liczbę ujemną? Ano nie. To, co tu jest napisane, jest sprzeczne, bo nigdy po opuszczeniu wartości bezwzględnej nie wyjdzie nam liczba ujemna. Zatem tu podkreślamy i piszemy, i piszemy sypyrzy, że sprzeczne równanie sprzeczne. Podpunkt C. Tutaj z boku przygotowałem za kreseczką, żeby rozbić ten pierwiastek z osiemnastu. Zwróćcie uwagę, że pierwiastek z osiemnastu możemy zapisać dziewięć, że jest to dziewięć razy dwa. Pierwiastek z dziewięciu to trzy, więc jak wyciągniemy sobie dziewiątkę przed pierwiastek, a pierwiastek z dziewięciu to trzy, to otrzymamy trzy i pod pierwiastkiem zostanie no dwójka, czyli tu mamy trzy pierwiastki z dwóch. Czyli to równanie na początku mogę przypisać, że trzy pierwiastki, oj, nie pierwiastek, coś mi dzisiaj ten pierwiastek, non stop.
E, chcę się pisać e, i mówić, zatem czy wartość bezwzględna z x, co nie? Pamiętajcie, że tutaj mamy mnożenie, skoro nic nie jest zapisane, równa się i pierwiastek z osiemnastu zastępuje tym, co tutaj obliczyłem, że jest to trzy pierwiastki z dwóch. No i teraz, żeby w ogóle dalej to robić, to chcę się pozbyć tej trójki, która mi przeszkadza przed wartością bezwzględną. Jak się pozbywamy, skoro tu jest między trójką a wartością bezwzględną mnożenie trójki? Ano działaniem odwrotnym do mnożenia, czyli dzieleniem. Zatem dzielimy sobie przez trzy. Zatem otrzymamy wartość bezwzględna z x równa się trzy pierwiastki z dwóch podzielić na trzy, no to jest pierwiastek z dwóch. No i patrzcie, tu już możemy to rozwiązać, czyli rozpisujemy na dwa przypadki. X równa się pierwiastek z dwóch lub x równa się minus pierwiastek z dwóch, co nie? Czyli po równa się zmieniamy znaki. No i się zgadza. Wartość bezwzględna z pierwiastka z dwóch to pierwiastek z dwóch, wartość bezwzględna z minus pierwiastka z dwóch to też pierwiastek z dwóch, co nie? Bo po opuszczeniu wartości zmienia nam się znak na dodatni. No i teraz ostatni podpunkt F. Ja to sobie może też o, rozgraniczę, żeby nam się nie mieszało. Chcę się pozbyć ułamka tego, co nie? Bo mam dzielone przez dwa. Właśnie, kreska ułamkowa to jest dzielenie. Żeby pozbyć się dzielenia w równaniu, działaniem odwrotnym się pozbywamy, czyli domnażamy razy dwa. Jak domnażymy razy dwa, no to ta dwójka z tą dwójką się skróci i piątkę będziemy z drugiej strony domnażać razy dwa. Zatem z lewej strony zostanie mi tylko trzy wartość bezwzględna z x plus jeden równa się pięć razy dwa, dziesięć. No i zatem teraz jedynkę przerzucamy na drugą stronę. Zatem otrzymamy trzy, wartość bezwzględna z x równa się, jedynka zmieni znak na przeciwny, czyli będzie dziesięć minus jeden, to jest dziewięć. No i znowu tutaj mamy mnożenie, więc się chcemy tego pozbyć działaniem odwrotnym, więc dzielimy przez trzy. Zatem wartość bezwzględna z x to się równa trzy. No i co? Rozbijamy znowu na dwa przypadki. Zatem x, czekajcie, czekajcie, ja może, ja może, ja może tutaj z boku może to będę pisał. O, damy sobie taką strzałką, że mamy x to się równa trzy lub x to się równa minus trzy. No i mamy dwie odpowiedzi, co nie? Jak mamy dwie odpowiedzi, o i żeby to ładnie wyglądało, to jeszcze zaraz wrócimy do podpunktu C, ale teraz dokończmy F, że x należy i w klamerce spisujemy minus trzy i trzy. Dwie odpowiedzi. Tak samo tutaj mieliśmy pierwiastek z dwóch i minus pierwiastek z dwóch, więc bierzemy x należy i w klamerce minus pierwiastek z dwóch i pierwiastek z dwóch. Czasami pytacie na korepetycjach, czemu klamerka, czemu nawias czasami w odpowiedzi. Ano, klamerki są, kiedy x są pojedynczymi, e, pojedynczymi rozwiązaniami, co nie? Czyli pierwiastek z dwóch minus pierwiastek z dwóch, czyli takie konkretne punkty na osi liczbowej xów. A nawiasy domknięte i otwarte stosujemy, jakbyśmy mieli na przykład nierówność, będą przedziały, że od pierwiastka z dwóch, czy tam od minus pierwiastka z dwóch do pierwiastka z dwóch, ale to jeszcze wszystko przed nami. Także pamiętajcie, jak są Równania i pojedyncze odpowiedzi to najładniej zapisywać o tak o x należy, x należy i w klamerce dwie odpowiedzi albo jedną, w zależności ile tego mamy. Eee, no i co? No i tyle. No, wydaje mi się, że temat całkiem prosty i przyjemny jak na razie. Zaraz lecę sobie do zadanek bardziej skomplikowanych, żeby było trochę może więcej ułamków, jakichś pierwiastków i tak dalej. Gdybyście mieli jakieś pytania, pytajcie, piszcie do mnie. W opisie będziecie mieli jakieś tam linki do Face'a, Instagrama, O L X-a, strony internetowe i tak dalej, i tak dalej. Więc śmiało się odzywajcie. No i co? Dobrego dnia, dobrej nocy, w zależności kiedy oglądacie. Dobrych ocen z matmy, ale pamiętajcie, oceny też nie są najważniejsze i dobrego życia. Trzymajcie się, cześć!